Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym teście na moim kanale. W zasadzie będzie to uzupełnienie mojego zeszłorocznego testu Volvo V90, ponieważ znajduję się znowu za kierownicą Volvo V90, co interesujące, w takiej samej specyfikacji, jeżeli mówimy o wersji wyposażenia, o układzie napędowym. Natomiast w zeszłorocznym filmie skupiłem się na samochodzie jako takim przede wszystkim, na wyposażeniu, na tym, co ten samochód oferuje. Mniej skupiałem się na czymś, co nazywa się pakiet optymalizujący Polestar, bo ten poprzedni egzemplarz też był w to wyposażony. Natomiast dzisiaj chciałbym się właśnie pochylić nad tym pakietem, zastanowić się, ile on nam wnosi, co on nam tak naprawdę daje i czy jest sens do niego dopłacać. Ale nie omieszkam zaprezentować Wam również pokrótce specyfikację tego egzemplarza, bo ona jest troszeczkę inna. Zapraszam. Moi drodzy, V90 w troszeczkę innej specyfikacji niż ta w zeszłym roku, natomiast nadal jest to pod względem wersji wyposażenia ta najwyższa wersja Ultra, tutaj dodatkowo jeszcze z podorzucanymi elementami, mówiąc stricte o wyposażeniu, o poszczególnych elementach. Dodatkowo jest to odmiana Ultra Bright, co znaczy, że poszczególne elementy, jak na przykład grill w tym samochodzie, nie zostały wyczernione. Tutaj wszystko jest utrzymane w tonacji chromu. To jest specyfikacja no taka ewidentnie przede wszystkim kładąca nacisk na elegancję. Lakier nadwozia Bright Dusk, kosztujący 4800 zł dodatkowo. Opcjonalne są również felgi w tym egzemplarzu 20-calowe. Tak jak wspomniałem, specyfikacja typowo elegancka, przede wszystkim elegancka. Te kolory, jeżeli mogę sobie pozwolić oczywiście na odrobinę subiektywizmu, to nie są do końca moje kolory, biorąc pod uwagę specyfikację, ale jestem przekonany i wierzę, że spora część klientów właśnie też takie specyfikacje wybiera. Z jasnym nadwoziem koreluje tutaj też jasny środek, bo tutaj mamy beżową skórę, jest to skóra naturalna, skóra Nappa. Oczywiście fotele są zarówno podgrzewane, jak i wentylowane, bo tutaj jest bardzo wysoka opcja. Natomiast chciałbym zwrócić tylko uwagę na to, że ten egzemplarz, jak na samochód prasowy, ma relatywnie spory przebieg. I widać to pewne zużycie, widać przede wszystkim po fotelu kierowcy. Mam na myśli Kolor tej tapicerki, bo tutaj widzicie, że widać delikatne zużycie tej tapicerki w części centralnej, ale też na boczku ta skóra, jak widać, już zdążyła się delikatnie zużyć. Z tym jasnym wnętrzem łączą nam się tutaj takie szare wstawki, głównie na kierownicy i w części górnej. Mamy też takie wykończenia drewniane. To drewno jest jasne, takie szare, można by było powiedzieć. No i jest oczywiście trochę piano black, co już podoba mi się akurat średnio. Piano black nie lubię. W tym egzemplarzu z tyłu jeszcze mamy roletki na tylnych szybach, ale one są regulowane manualnie, nie elektrycznie. Natomiast rolety, z tego co widziałem, nie ma z tyłu, jeżeli mówimy o szybie na klapie bagażnika. I przejdę jeszcze na chwilę do tyłu. Otworzę sobie tą elektrycznie oczywiście sterowaną klapę bagażnika. W takim ułożeniu producent podaje, że mamy tu 488 litrów. I zwrócę tylko uwagę, że nie jesteśmy w stanie złożyć oparć foteli z pozycji bagażnika. Tutaj nie ma takiej opcji, są jakieś podwójne nawet haczyki na siatki z zakupami, jest nawet gniazdo 12-woltowe, ale nas interesuje co innego, mianowicie zobaczcie, znalazł się w tym egzemplarzu opcjonalny hak holowniczy, ale on nam się elektrycznie nie rozłoży do końca, trzeba mu delikatnie pomóc. I na ten hak możemy sobie podpiąć maksymalnie przyczepę o masie 2100 kg, więc jak najbardziej jest taka opcja. Składamy go tak samo, jak go rozłożyliśmy, ale znowu trzeba mu trochę pomóc. Oczywiście zamykamy elektrycznie klapę bagażnika. No i cóż, moi drodzy, zaproszę Was za kierownicę. Moi drodzy, ja wielokrotnie o tym wspominałem i Wy też dobrze o tym wiecie, że cenię sobie produkty marki Volvo i nie ma to żadnego znaczenia, czy Volvo jest w pełni szwedzkie, czy jest w rękach Chińczyków, bo dopóki ta marka będzie robić porządne, dobre samochody, to warto takie samochody doceniać. Ja produkty Volvo sobie cenię, ponieważ nie będę dokładnie opowiadał, co te samochody tutaj oferują pod względem wyposażenia. Natomiast, tak jak wspomniałem, mi się trafił egzemplarz po raz kolejny wyposażony po dach. I to jest też taki pokaz możliwości, co aktualnie V90 jest w stanie zaoferować.
To jest dokładny przykład tego, co dzisiaj na dany moment Volvo jest nam w stanie proponować i niezmiennie ta propozycja mi się podoba, bo jeżeli firma Volvo anonsuje się jako marka premium, to ja wsiadając do tego wnętrza widzę, wiem i to wszystko, co mnie otacza, daje mi informację zwrotną, że to rzeczywiście jest premium. Mówię oczywiście o wyposażeniu jak najbardziej, bo zasadniczo niczego mi tutaj nie brakuje. Jest podgrzewana kierownica, tak jak wspomniałem, z zewnątrz podgrzewane, wentylowane fotele. To wszystko fantastycznie wygląda, fantastycznie jest spasowane, wykończone. Te materiały, to co ma być aluminiowe, to jest aluminiowe. Tutaj nie ma udawania tak naprawdę. Jest wyświetlacz przezierny head-up, jest fantastyczne, jedno z najlepszych systemów audio aktualnie na rynku, Bowers & Wilkins. Oczywiście część z tych elementów wymaga dopłaty, co jest oczywiste. Znowu odnoszę się do tego, że jest to marka premium. Natomiast to wszystko, co mnie tutaj otacza, to zestawienie kolorystyczne, te materiały, jakie dają wrażenie i estetyczne, i dotykowe, i zapachowe też, bo ta naturalna skóra bardzo przyjemnie pachnie po prostu, adekwatnie do tego, ile to wszystko kosztuje. To wszystko sprawia bardzo satysfakcjonujące, bardzo pozytywne wrażenie i, tak jak powiedziałem, efektywnie buduje to poczucie przebywania w samochodzie premium. Ile trzeba za to zapłacić? Podobnie, tak jak to miało miejsce w egzemplarzu z zeszłego roku, ten konkretny egzemplarz, jego konfiguracja zatrzymuje się na niecałych 411 tysiącach złotych. I no okej, to jest fura pieniędzy. To jest bardzo dużo pieniędzy, ale oczywiście nikt nie powiedział, że w marce premium i to takiej marce premium, która rzeczywiście to premium nam pokazuje, nikt nie powiedział, że będzie tanio. Natomiast biorąc pod uwagę moją sympatię, powiedzmy, do szwedzkiej marki, biorąc pod uwagę moje pozytywne korelacje, kiedy myślę o tym wnętrzu, kiedy myślę, jak mi się spędza tutaj czas i tak dalej, i tak dalej, nie potrafię przejść do porządku dziennego z niektórymi elementami, które bywają drażniące bądź nie do końca zrozumiałe. Po pierwsze, biorąc już pod uwagę to wyposażenie, no jest to V90, które konstrukcyjnie nie jest propozycją najnowszą. Ostatnio Volvo zaprezentowało odświeżone S90 i mam szczere nadzieję, że za jakiś czas Szwedzi zaprezentują nam również odświeżone V90. Zobaczymy, co się wydarzy. Natomiast pod względem tego wyposażenia ten samochód może nie jest aż tak zaawansowany pod względem oferowanych systemów, czy tego wspomnianego wyposażenia, jak potrafi to robić konkurencja. Przykład z brzegu. Mamy tutaj adaptacyjny tempomat, natomiast nie zauważyłem funkcji automatycznego dostosowywania się do aktualnych ograniczeń prędkości, czy nawet sugerowania tych ograniczeń prędkości. Oczywiście jest system, który nam sczytuje znaki drogowe. Pomijam fakt, że robi to nie do końca dobrze, ale jest jak jest. Ogólnie rzecz biorąc, pod względem wyposażenia, nie wiem, czy wynika to może właśnie z wieku konstrukcji, że pewne elementy, pewne technologie nie mogą być tutaj zaimplementowane. Nie wiem. W każdym razie przechodzę z tym do porządku dziennego. Do porządku dziennego natomiast nie mogę przejść z tym, że w moim przypadku Apple CarPlay jest tutaj nadal przewodowy. Tylko i wyłącznie. Nie ma opcji bezprzewodowej. No jest to też egzemplarz sprzed faceliftingu, jak wspomniałem, bo poliftowe XC90, jak sądzę, tak samo XC60 i S90 dostaną, czy dostały już inną bezprzewodową ładowarkę. Tutaj ta ładowarka w zasadzie to nawet tej bezprzewodowej ładowarki tutaj nie ma. O. Natomiast jest opcja bezprzewodowej ładowarki, natomiast ja narzekałem na to, że ta bezprzewodowa ładowarka jest, no krótko mówiąc, trochę mała do przynajmniej niektórych egzemplarzy telefonów. Nie korzystałem z tej bezprzewodowej ładowarki, więc szczerze mówiąc byłem przekonany, że ona tutaj jest, bo ona z reguły jest tutaj obok tego kryształowego wybieraka skrzyni biegów. W każdym razie jeszcze jedna opcja, mając w pamięci, jeszcze jedna kwestia, mając w pamięci tą cenę końcową ponad 410 tysięcy złotych. Trafił mi się egzemplarz, który jako samochód czy egzemplarz prasowy ma relatywnie spory przebieg, bo to są okolice 24 tysięcy kilometrów. Jak na samochód prasowy to jest całkiem sporo. I budzi trochę niepokój we mnie, czy budzą we mnie niepokój pewne elementy w tym samochodzie. Po pierwsze, delikatne oznaki zużycia tej skóry, które są widoczne, tak jak Wam pokazywałem na fotelu kierowcy. Raz Co jest oczywiste, że już po takim przebiegu ta jasna tapicerka delikatnie zaczyna zmieniać swój kolor, ona się po prostu staje ciemniejsza, ale też boczek fotela kierowcy jest delikatnie już wyrobiony, ta skóra delikatnie jest wyrobiona. Z tym jeszcze też można przejść do porządku dziennego, natomiast ten egzemplarz V90 pokazuje mi jakieś, czy odznacza się jakimiś dziwnymi wpadkami natury elektronicznej. To nie jest pierwszy raz, jak spotykam się z czymś takim w samochodzie marki Volvo, ale na przykład często mi się zdarza w tym, czy zdarzało w tym egzemplarzu, że zawieszał mi się kierunkowskaz, po prostu. Ikonka od kierunkowskazu migała, natomiast nie spajał się z tym dźwięk akustyczny kierunkowskazu. Poza tym w tym egzemplarzu ewidentnie, nie wiem jak to nazwać, trzeszczy, harczy bardzo dobitnie głośnik z tyłu po stronie pasażera. Nie do końca pozwala się to cieszyć doznaniami akustycznymi, biorąc pod uwagę audio Bowers & Wilkins, ale okej. Są to delikatne wpadki, które nie wiem, czy wynikają z tego egzemplarza, czy po prostu wynikają ze zużycia materiału, ale jest to delikatnie, delikatnie martwiące, biorąc pod uwagę nie tylko V90, ale też inne produkty tej firmy, bo pewne niedociągnięcia czy problemy natury elektronicznej spotykam się z tym nie pierwszy raz w szwedzkiej marce. Tak tylko mówię, warto zwrócić na to uwagę. Natomiast przejdźmy do układu napędowego, bo to jest, myślę, bardzo istotne. Oczywiście mam tutaj tą mocniejszą hybrydę T8, najmocniejszy wariant napędowy. No i pod względem danych technicznych jest to propozycja dla naprawdę wymagających klientów, bo T8 to jest oczywiście silnik benzynowy dwulitrowy, czterocylindrowy połączony ze wsparciem elektrycznym. Bateria na pokładzie ma pojemność niecałych 19 kWh i systemowo producent podaje nam, że mamy tutaj 455 koni mechanicznych i 709 Nm, co to są wartości fantastyczne. Wartości momentami abstrakcyjne, biorąc pod uwagę, ile tutaj tak naprawdę mamy pod gazem czy pod akceleratorem. I rzeczywiście przejedziemy się oczywiście. Tak się uruchamia samochód Volvo takim przekręceniem.
startera. I oczywiście pod względem dynamicznym niczego tutaj nie powinno nam brakować, bo w każdym praktycznie momencie ten samochód ma czym i ma jak pojechać. Natomiast oczywiście warto się odnieść do tego, co deklaruje nam też producent, bo na tych niecałych 19 kWh producent nam podaje, że czysto elektrycznie będziemy w stanie pokonać minimum 87 km, co nie do końca pokrywa mi się z rzeczywistością, bo ja ten samochód odebrałem w pełni naładowany i on pokazywał mi zasięg na poziomie 64 km. Ja go od razu rzuciłem w trasę, więc nie byłem w stanie w miarę miarodajnie tego sprawdzić, natomiast myślę, że jeżdżąc po mieście, używając do tego rekuperacji, na pewno te ponad 60, myślę, że do 70 km jak najbardziej będzie realne. Natomiast deklaracje producenta nie do końca się tutaj pokrywają z rzeczywistością, biorąc pod uwagę, że minimum mamy 87, a maksymalnie nawet 105 km. No chyba nie do końca. Natomiast dynamicznie, tak jak powiedziałem, nie ma tutaj żadnych problemów. Jest to bardzo efektywne pod względem dynamicznym auto, ale chciałbym się skupić na tym pakiecie optymalizacyjnym Polestar Engineered, bo jest to opcja, oczywiście, nie dostajemy tego w standardzie, jest to opcja, którą możemy sobie domówić do tego wariantu napędowego T8. To kosztuje 4990 zł i według producenta dostajemy tutaj szybszą, żwawszą reakcję przepustnicy. Silnik, tak naprawdę moc tego silnika, jest to wszystko przekalibrowane i ta moc jest dostępna w najbardziej użytecznym zakresie obrotów. Dla silnika benzynowego producent podaje, że od 2,5 tysiąca do 5 tysięcy obrotów na minutę. Tak naprawdę samochód ma być bardziej dynamiczny. Ma skrzynia biegów, ma też troszeczkę inaczej reaguje na nasze komendy gazem. Gaz też ma szybciej reagować. Samochód ma być bardziej i szybciej, ma być bardziej zwarty, ma być szybciej gotowy na to, co kierowca od niego chce. Poza tym nastawy napędu na 4 koła mają być nastawione bardziej na efektywniejsze oddawanie tej mocy na koła. Czyli więcej momentu obrotowego, według tego, co podają dane techniczne, wędruje wówczas na oś tylną.
Powiem Wam tak, odbywa się to w taki sposób, że swoje V90 zostawiacie na serwisie na około godzinę. Tak naprawdę Volvo podaje, że mniej niż godzinę, mniej niż 60 minut. I ten pakiet optymalizacyjny to jest pakiet tak zwanym softem, czyli zmiany natury elektronicznej. Co to daje? Daje nam to, wchodząc w tryby jazdy, bo mamy tutaj kilka trybów jazdy, daje nam to dodatkową opcję Polestar. Bo teraz jedziemy w trybie hybrydowym i to jest taki totalnie wychillowany samochód, samochód spokojny, który efektywnie wykorzystuje elektrykę. Natomiast co chwilę też słychać, że uruchamia się silnik benzynowy. I nie można powiedzieć, że w trybie hybrydowym samochód jest ospały. Owszem, kiedy jedziemy z wyższymi prędkościami, to da się zauważyć, że reakcja na gaz jest trochę spóźniona. Samochód potrzebuje chwili, żeby zareagować na naszą komendę. Przy niższych prędkościach ja mu wciskam, on reaguje dosyć szybko, bo on od razu odjeżdża z elektryki. Chwili tak naprawdę potrzebuje silnik spalinowy, który włącza się dopiero po pewnym momencie. Natomiast Pure to jest oczywiście tryb w pełni elektryczny. Możemy sobie też ustawić Constant AWD, czyli jakby równomierne rozłożenie siły, biorąc pod uwagę napęd na 4 koła. Ale przestawiając samochód w tryb Polestar, co się zmienia? Zmienia się to, oczywiście w zegarach zmienia nam się tutaj, że mamy na obrotomierzu napisane Polestar Engineered. Natomiast zmienia się to, że od razu uruchomił nam się silnik spalinowy, który z moich obserwacji wynika, że raczej niechętnie będzie się wyłączał. Czy my się nagrywamy? Tak. Niechętnie będzie się wyłączał. Ten silnik bardzo rzadko schodzi poniżej 2000 obrotów na minutę i pod względem odczuć zza kierownicy powiem Wam tak, układ kierowniczy nie zmienia się w ogóle. Jeżeli chodzi o zawieszenie, bo mamy tutaj pneumatykę, natomiast wyczytałem na oficjalnej stronie Volvo, że jest to adaptacyjne zawieszenie, natomiast pneumatyczna jest oś tylna. Działa to w każdym razie znakomicie, ma pewne problemy, jeżeli chodzi o krótkie poprzeczne nierówności, no ale Nie ma tutaj się nad czym rozwodzić. Komfort podróżowania na tym zawieszeniu jest fantastyczny. W trybie Polestar czuć delikatne usztywnienie tego zawieszenia. Nie jest to wielkie, ale delikatne usztywnienie czuć. Natomiast biorąc pod uwagę to, co podaje nam producent po domówieniu tego pakietu optymalizacyjnego Polestar, rzeczywiście reakcja samochodu, reakcja gazu jest natychmiastowa. Bo tutaj zarówno cała elektryka i silnik benzynowy są gotowe do tego, żeby oddawać nam pełną moc. To działa praktycznie w trybie zero-jedynkowym, bo zobaczcie, zwolnię trochę, bo mamy tutaj 50, mamy 20 parę. Ja wciskam, on od razu jedzie. Od razu jedzie i nawet odbyło się to z delikatnymi szumami dla błędnika. No bo tak jak wspomniałem, pod względem danych technicznych jest tutaj naprawdę wspaniale. Więc biorąc pod uwagę ten pakiet optymalizacyjny, rzeczywiście reakcja samochodu jest szybsza, jest żywsza, jest natychmiastowa. Nie powiem, że samochód jest gotowy do jazdy sportowej, bo V90, przełączymy się już w tryb hybrydowy, bo V90 jest nastawione przede wszystkim na komfort i ono przede wszystkim komfortowe ma być i takie pozostaje. Tryb Polestar wyostrza nam jedynie reakcję samochodu na gaz. I w tym trybie samochód jest gotowy natychmiastowo oddać nam, czy oddawać nam tą pełną moc. Nie robi się z tego samochód sportowy czy usportowiony, raczej robi się z tego doskonały krążownik na autostrady. I wydaje mi się, że jest to opcja dla kierowców, którzy po prostu lubią poganiać samochód na autostradach i lubią, kiedy mają przypływ mocy w sposób natychmiastowy. Absolutnie natychmiastowy, nie ma żadnej zwłoki, kierowca nie musi czekać na to, aż samochód łaskawie użyje tych 455 koni. Natomiast czy jest to warte wydawania prawie 5000 złotych? Jest oczywiście pewna różnica w działaniu, natomiast jeżeli o mnie chodzi, powiem to oczywiście czysto subiektywnie. Moim zdaniem ja bym się nawet ograniczył do hybrydy słabszej T6. Bo w hybrydzie słabszej T6 wciąż mamy 350 koni, mamy według producenta 659 Nm. To i tak są takie wartości, biorąc pod uwagę to, co pod względem dynamicznym samochód jest nam w stanie zaoferować, a pojemność baterii pozostaje taka sama, niecałe 19 kWh.
Nie jesteśmy w stanie wówczas, z tego co widziałem według konfiguratora, domówić tego pakietu Polestar, tego pakietu elektronicznego tak naprawdę. Natomiast wydaje mi się, że V90 od początku do końca ma być przede wszystkim użytecznym, funkcjonalnym, dużym, luksusowym kombi. Takim samochodem powinno pozostać. Więc hybryda T6 jak najbardziej byłaby, myślę, wystarczająca, ale dla wyjątkowo wybrednych, wymagających klientów jest taka możliwość. Jeżeli ktoś by chciał domówić pakiet Polestar, to rzeczywiście on delikatnie zmienia reakcję samochodu, ale nie są to różnice Bóg wie jak wielkie. I tak w standardowym ustawieniu samochód z tym układem napędowym T8 jest, myślę, wystarczająco dynamiczny, wystarczająco, nie wiem jak to określić, responsywny, jak na klasę, segment i to, co on sobą reprezentuje. Tak mi się przynajmniej wydaje. Moi drodzy, chyba tyle. Miała być dokrętka. Zrobił się z tego znowu przydługi film. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Link do pełnego testu czy mojego wpisu na blogu umieszczam w opisie tego filmu niezmiennie. Zachęcam Was do subskrybowania, do zostawiania kciuków w górę, komentowania. No i cóż, ja się z Wami widzę, mam nadzieję, przy okazji testu kolejnego samochodu. Trzymajcie się i szerokości. Hej!